Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na odcinek z serii Monster Hunter Stories, w którym po długiej wspinaczce na szczyt drzewa ponownie w drogę wejdzie nam dr Manelger. Okej, no to co? Ahoj przygodo i sprawdźmy. Ruiny Redana, daleko nie zajechałem. Mufik, coś tam jest. Co to takiego? Jaki piękny kamień. Rany, czy to grobowiec Redana? Redan był pierwszym jeźdźcem, to twój przodek, prawda? Wyczuwam coś za winoroślą. Oho.
あったぞ、レダンの壁画
Zobacz, tu jest mural Redana.
すごい、ナビちゃんよく見つけたね。
Świetna robota, Nawiru, znalazłeś go.
へへ、俺の頼りの花が教えて く れたぞ。
Nic nie ukryje się przed moim nosem.
何が書いてある んだろうな。
No ciekawe, co tam napisano.
リリアの言っていた通り だね。
Tak jak mówiła Lilia, wszystkie wpisy dotyczą Redana.
レダンのこ とが詳しく書 かれているよ。見てごらん。
Spójrzcie na to.
これがレダンの伝説？
Nareszcie, legenda Redana.
はじめに目覚めあり、
Przebudzony w świecie,
黒き闇が大 地を覆いし時、白 き竜が 大樹のも とに誕生す。
gdy ziemia była skażona i panował mrok, pod wielkim drzewem narodził się biały smok.
二つの絆合わさり、狩 り人は乗 り人となる。
Łowca jeźdźcem się staje, dwie więzi się jednoczą, by w czasach burzy służyć pomocą.
絆あるところに 光満ち、
Gdzie więzi zostaną, tam światło zagości.
絆なきと ころ闇
Gdzie więzi przepadną, zaraza i złości.
闇より生まれし 最強の
Gdy ciemność się zrodzi, lęk czarny zagrozi,
大地を漆黒に染めゆく。我らは求めかの人の到来を。
upragniony zbawca odpowie na wołanie.
彼は白き竜 にまたがりて、さっそう と天高く、闇をうがち、光 を取り戻す。
Na białym smoku jadąc, do niebios się wzniesie, zaraza ustąpi, światłość znów nastanie.
かの人はレダン。
Jeździec potworów, bohater Redan.
モンスターと絆を結びし者である。そうか。これでわかった。
Ciekawe, bardzo ciekawe.
狩り人は乗り人となる。
Łowca jeźdźcem się staje.
レダンはハンターでありながら、ライダーの能力に目 覚めたものだ。
<clears throat> Redan był łowcą, który odkrył w sobie umiejętności jeździeckie.
そして白き竜と
Następnie nawiązał więź z białym smokiem i uratował świat.
世 界を救った。
ちょっょっと待ってくれよ。
Czekaj chwilę.
どういうことだ？
Czy cokolwiek z tego rozumiesz?
ハンターでライダー、そんなことってあ るのかな？
Łowca, który jest jeźdźcem? Brzmi równie realnie, co przyjacielski Diablos.
あるんじゃない かな。
Nie bądź taki pochopny, Naviru. Myślę, że ona może mieć rację.
あなたはライダーに なってい ないのにレウス と絆を結んだじゃない。
Stworzyłaś więź z Ratą na długo, zanim zostałaś jeźdźczynią.
本当は誰もがライダーになれる可 能性を持っているのかも。
To może być więc możliwe, żeby każdy stał się jeźdźcem.
ハンターとライダー。
Łowcy i jeźdźcy.
狩る者と異なる者同士に 見えるが、もとも とは 一つだったんだね。
Nawet jeśli się różnią, początkowo byli tacy sami.
そうだな。
Aż mi czacha od tego dymi.
モンスターの恩恵を受けて生 きる者同士。
Jakby oni wszyscy szanują potwory i z nimi żyją.
そう 考えれば俺たちは同じ。
Są naprawdę tacy sami.
でも まだわ からない。
Tylko wciąż nie rozumiem niektórych rzeczy. Czym jest czarny lęk?
最強の黒ってな、それに7つの星 の 絵に何か意味はあるのかな。
I czy te 7 gwiazd na muralu ma jakieś specjalne znaczenie?
さらに調査が必要そう だね。
Wychodzi na to, że wciąż musimy jeszcze wiele odkryć.
まずは白き 竜の卵を探そう。
Po pierwsze, poszukajmy jaja białego smoka.
壁画に描かれている木は、こ のバブダの巨大樹のことだろう。
Wspomniane na muralu drzewo przypomina wielkie drzewo Babda.
わかった。
No dobrze, to w takim razie idziemy tam, do wielkiego drzewa Babda.
バブダ の 巨大樹だな。さあ 行こうぜ、相棒。
Okej, to nie przypuszczałem, że to będzie taka prosta akcja. Czy ja mogę? Mogę, świetnie. Zdecydowanie szybciej i lepiej. I bezpieczniej. O, wygląda na to, że niedaleko jest postój. A, czyli że tu, git. Może zapiszę. Okej, fajnie. Mogę tu do góry? Mogę. Dzięki temu mijamy te dwa irytujące kurupeko. O, albo nie do końca. Łe, uciekaj. No. Co tu się dzieje? Okej. No tego to się nie spodziewałem. Tak, nic tego nizowego spadł nam na głowę Zinogre. On powinien być pod speeda. Teoretycznie. A ja mam róg bojowy, znaczy ten hunting horn pod, to się mówi, pod wodę. Uff. Rata trochę wyrwał. Niedobrze. Zinogre teoretycznie jest pod speeda.
Kurczę, on we mnie wjeżdża. Ale to dobrze jest. Podwójny atak, super. Takie chwile są bardzo ważne. Rata, dlaczego ty robisz mocny atak? To by się przydał techniczny. Potworki. Tu by się przydał techniczny. Nerscylla? Spróbujmy. To używa też silnego ataku. No, atak pająka, dawaj. Czy jednak trzeba było pod speeda? Okej, ale widzę, że on tak nie za bardzo coś robi tej mojej Nerscylli, to może na razie zostanie. Niestety dostała łomot. Jeżeli on tak będzie cały czas atakował tą techniką, no teraz ja mogłem zrobić technikę, byłby podwójny. Dawaj, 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 dawaj. Widzę, że w Nerscylli robotę robi poziom. Mam jazdę. Korzystajmy, czemu nie? Szybki atak? Niech będzie. Ten sobie wzywa te gromuszki. Czym ja bym tu chciał atakować? Może mocnym? A trójka we mnie chce nawalać. No i on atakuje szybki. I to jest dziwne po prostu. Nie no, ale Nerscyllę to ja muszę pochwalić, bo jeżeli on atakował szybkim, to spróbujmy teraz. No to teraz mocnym atakuje. No co za baton! Wszystko się dzieje nie tak jak trzeba, no. Uff. Dawaj, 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 dawaj. Ale powinno być bez tragedii, no. Jednak ta różnica poziomów robi robotę tutaj niesamowitą. On wjeżdża we mnie. Pod co on będzie? <laughs> No, pod mocny atak. Ech. Przegrałem chyba, jeśli nie wszystkie, to większość tych pojedynków. Wezmę pod speeda teraz. Czy ja nie powinienem się odleczyć? Jak mi teraz przyszło do głowy. Wydaje mi się, że tak, ale kurczę, kusi mnie.
Zrobić tak. Właśnie, teraz będziemy mieli bonus do szybkości. Nerscylla wygrała bardzo ładnie z jej strony, chociaż tyle, że ona robi co trzeba. Znowu jest jazda. Ten dzięcioł chce we mnie wjeżdżać. To ja może zrobię tak jazdę, pyk. I mu w tym przeszkodzę. O, wreszcie się udało, wreszcie trafiłem. Dawaj, on się już słaniał na nogach. Nie chciałby paść? Może rozwal tą gromuszkę? Ha! Próbuj dalej na tej szybkości. Dobra, git padł. Uff. O! Nazbierałem tych materiałów z niego. Zabito zębatą wiwernę. Okej. Teraz pytanie, czy ja miałem tu jechać, czy nie? To po prostu taka ściema tutaj trochę była. Na pewno chcę wykorzystać te zioła, które mam, żeby odleczyć siebie i moje Pokemony. Co ich tu łazi? No dobra, wiem, że jest postój kotowózka. Czy ja mogę tu wyjść? Tak? No, dzida. Chociaż to chyba nie tu, no. Nic, zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi. <clears throat> No, super, turbo fajnie. Status. Rata wraca. Zastanawiam się, czy... Idź, nie atakuj mnie. Dobra, objedźmy to drzewo w takim wypadku. Nie, no tu nie mogę. Uciekaj przed tym Qurupeco. Nie. Zostawcie mnie. Cholerne kurczaki. Może tu? Ale się zgubiłem.
No to co, no jadę tu. Tu się biłem z Zinogrem. A no tu jest ścieżka dalej. Jak ja tego nie widziałem. Masakra. Tam są liany do góry. No jak już je zobaczyłem i wiem, że mam Nerscylę, to tam wjadę oczywiście, bo przyszło mi do głowy, że przecież może tam być świnka. A świnki nie można zostawić samej w lesie. Co mnie tam chciał atakować z prawej strony? Nie, świnki nie ma. No, czy ja mogę tu zejść po prostu, czy... No, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze raz rata. To, no, uuu. Nie, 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 nie. Dobrze się odwrócił, bardzo ładnie z jego strony. To tu śpi. Zielony kongala. To też dziękujemy. A to są te gromuszki od Zinogra, tak? Ja. No i dzida dalej na górę. O, świnka. Co mnie zaskoczyła? Jak ty tu wlazłaś? Tylko nie mów, że po gałęziach, tak jak ja. No, no. I dalej, dalej. Byle wyżej. Mam nadzieję, że gdzieś tu znajdziemy jakiś postój kotowózka. Nie wygląda to jak postój kotowózka.
あったぞ、白 竜の卵だ。
Tam jest jajo białego smoka.
さあ相棒、絆合わせ をしよ
No dobrze, partnerko, utwórzmy więź.
う。うわ、さ す が伝説の竜だぜ。
Że co, że tak po prostu? To jest iście legendarny smok.
卵のくせに空を 飛んだ
Jeszcze w jaju, a już lata. Powiedzcie, że go ten Manelger jakoś zwija z powietrza.
卵の一本釣り大成功です。
Czasami sam siebie nienawidzę. Operacja ekstrakcji zakończona sukcesem. Nareszcie legendarne jajo smoka. Wiedziałem, że śledzenie was się opłaci.
その卵を返せ。
Zabieraj brudne łapy od tego jaja. No, nie sądzę.
了解であります。ごきげんよう。ポチ。
Zadziwiająco sprawnie im to poszło.
調査に協力してく れてあ りがとう。
Dziękuję bardzo za wasze wsparcie. Dużo nam pomogliście.
ご苦労だったね。
卵を奪われ るなんて 一生失格。
Ale to okropne, ukradli jajo.
あいつら ま た悪い ことを企んでるに違いないぞ。
Idę o zakład, że knują coś niedobrego. Zostawcie tego doktora i jego asystenta nam, brachy. Już teraz moi ludzie ich ścigają.
それから、君たちに話し ておきたいこと、レダンの壁画に書かれていた。
Chciałabym przedyskutować z wami coś jeszcze. Prowadzimy szczegółowe śledztwa odnośnie do zapisów na muralu Redana.
さら に詳しく調 査したの。その結果、分かったこ とが2つある。
Te śledztwa ujawniły nam dwie sprawy.
一つは、最強の 黒のことだよ。
Pierwsza dotyczy czarnego lęku.
壁画にはこう書かれている。
Tak napisano na muralu.
闇より生まれし 最強の黒。
Czarny lęk z zarazy zrodzony sięga coraz dalej, niebo i ziemia w ciemności spętane.
天地 の 深刻に染めゆく。最強の黒とは、狂気に侵 さ れたモンスターのことだ。
Nasza teoria jest taka, że czarny lęk to potwór dotknięty przez czarną zarazę. Ja mam taką teorię, że czarny lęk to jest lęk Szewala przed tym, co go spotkało w wyniku ataku potwora opętanego zarazą. To jest moja teoria.
最強の黒を 倒し、世界 を 救ったのが レダンなんだ。
I to właśnie Redan pokonał czarny lęk i uratował świat.
レダンが白き 竜に乗っていたこ とから、白の奇 跡と呼ばれ。
To wydarzenie określa się jako biały cud, jako że Redan jeździł na białym smoku.
白の奇跡か。
Biały cud.
白龍をお供に できなきゃ奇 跡は起こせ ないってことか。
Czyli w zasadzie potrzebujemy zrobić z białego smoka potworka, bo inaczej nie będzie cudu.
そういうこと。
Właśnie tak, ale jest coś jeszcze.
もう 一つ分かったのは、壁画に描かれていた7つの星 は絆 原石のこと。
Chodzi o 7 gwiazd na muralu. No i na świecie jest 7 rud więzi. 7 gwiazd, 7 rud więzi.
絆原白の奇跡 を起こ したレ ダンの 魂 が光となって、古の人々はそう考えたんだね。
Mówi się, że dusza Redana mieszka w rudach więzi. Przynajmniej tak głosi legenda.
君たちに頼みがある。
Dlatego też potrzebuję twojej pomocy.
黒の狂気を止めるためにも、絆原石 を守ってほしい。
Żeby powstrzymać czarną zarazę, musimy chronić rudy więzi.
絆原石は 環 境の変化に溶けやすい。
Rudy więzi są niezwykle wrażliwe na zmiany w środowisku.
黒の狂気に侵さ れると、狂気を 拡 散させてしまうんだよ。
Każdy, kogo dotknie czarna zaraza, będzie ją dalej rozprzestrzeniać.
つまり 絆原 石が狂気を 拡散させる 前に絆 石で浄化すればいいん だな。
Świetnie, czyli musimy oczyścić rudy naszym kamieniem więzi, zanim wszystko będzie stracone. Mamy to.
今までに浄化した絆原石は3つ だから、残りは4つで しょ。
Jak na razie oczyściliśmy 3 rudy więzi, czyli no, na wiru zostały jeszcze 4.
そのうちの1つがハク ム村にあることが分かったの。
Jedna z nich znajduje się w wiosce Hakum.
え、白夢 村に絆 原石が？
W wiosce Hakum jest ruda?
私はこれか ら残りの絆原石がどこ にあるのか。
Tak więc my spróbujemy zlokalizować pozostałe rudy.
二人は白夢村に向かって。
Wy dwoje lepiej udajcie się do wioski Hakum.
わかった。俺たちに任せ と
Zajmiemy się tym. Rudowięzi przybywamy cię oczyścić.
白龍の卵は俺たち が必ず見つ け 出す。
Nie przejmujcie się jajem białego smoka. Mamy to pod kontrolą.
絆原石のことは任せたぞ。
Po prostu zajmijcie się rudą więzi.
皆さん気をつけて行ってきてくださいっす。
Powodzenia, jeźdźczyni. Okej. O, jeszcze zadanie poboczne. Zgarniamy.
リリアを見ていると昔のことをつい思い出してしまう。
Widok Lili przywołał we mnie nagle wspomnienia.
私も書士隊 に入る時に周りから 反対されてね。
Kiedy dołączyłam do skrybów, ja też mierzyłam się ze znacznym oporem wszystkich wokół.
書士隊は モンスターの 調 査をする仕事だ。
Zadaniem skrybów jest nauka o potworach.
そんな大変な仕事 が私に務ま るわけがない。
Według nich tak wymagające zadanie było dla mnie za trudne.
無茶を言うなと、まさに。
Podobnie jak to jest w przypadku Lili.
あ の時のリリア と同じようにね。
け。そうだったんだ。
Dlatego pozwoliłaś Lili dołączyć.
だからあの時リリアの。
リリアには熱意 があ ったからね。
Zauważyłam, że żywi prawdziwą pasję do naszej pracy.
私もそうだった。
Byłam taka sama, chociaż powiedziałabym, że to miłość, nie pasja.
いや、あれ は熱意という一目惚れしてしまったんだよ。
Widzicie, zakochałam się. To była miłość od pierwszego wejrzenia.
ある愛。
うえ
Kochałaś się? Że w kim? Obiekt mojego uczucia był silny, przystojny i odrobinę nietypowy.
とても強 くてかっこいいんだ。彼は と ても大きな 体をしているんだ。
Pamiętam, że był wysoki i dobrze zbudowany. Był też pokryty najpiękniejszymi kryształami.
とても美しい結晶を身にまとっ。
にゃ、美しい 結晶？
Chwila, co takiego? Że niby kryształami na ciele? Jeśli was zainteresowałam, powinniście wyruszyć na wzgórza Pondry.
興味が あるならボルデの丘へ。そこで思い 出の桃色結晶 を 取ってきてほしい。
Potrzebuję waszej pomocy. Znajdźcie dla mnie cenny różowy kryształ.
私が一目惚れした 相 手が誰かも。
Dowiecie się też, w kim zakochałam się lata temu.
よく わかんないけど面白そ う だな。
Nadal nie jestem pewien, o co jej chodzi, ale sprawdźmy to.
行って みようぜ。
Okej, jakiś quest poboczny z dialogiem takim rozbudowanym. Wow. Okej, chodźmy zobaczyć, co w tej wiosce Hakum słychać. O proszę, w tym samym czasie. Ten cieszy Michę.
ついにたど り着いたぞ。
W końcu jesteśmy tutaj, a więc to ukrywali przede mną ci jeźdźcy.
ライ ダーたちが 隠し ていたこの場所に。
Jestem winny skrybom podziękowania za znalezienie tego miejsca. Zaoszczędziło mi to mnóstwo czasu.
でもでも、あま りいい気はしませんね。
Panie doktorze Manelger, to nie wydaje się słuszne zadzierać z czymś świętym.
人様が大切 にし ているものに。
Przestań bredzić. Ci przeklęci jeźdźcy ciągle mi przeszkadzają w moich cennych badaniach. Przez nich ruda więzi wyśliznęła mi się z rąk. Ja się tylko odpłacam. Jesteś moim asystentem, więc chwyć za ten kilof i mi asystuj.
もう、言い 出したら聞 かないんだから。
Jesteś bardziej uparty niż najbardziej uparty Gypceros.
まずいですよ、博士。
No właśnie. Mamy problem, doktorze. Wziąłby ich z zeżar, byłby spokój. O! Ohoho, witaj, kopę lat. Dobrze cię widzieć, jestem bardzo rad.
どうだ、調子は。
Jak się miewasz, dzieciaku? Szałowo, co nie?
元気そうな顔を 見られて。
Tak, dobrze widzieć twoją twarz.
にゃ
Dlaczego płaczesz, wielkoludzie? Dobrze mieć ciebie pośród nas. Każda chwila z tobą to dobry jest czas.
ゆっくり旅の話を聞 かせても らい たいとこ ろ じゃが、そうもしておれん。
Opowiesz nam o podróżach swych kiedyś, bo teraz widzę, że bardzo się spieszysz. To jest raczej dość słaby rym. Niestety przychodzisz o czasie złym.
村の絆原 石が村の 恐怖に 侵され。
Cała wioska jest teraz zmartwiona, gdyż ruda więzi została skażona.
一足俺たちは絆原石を守 るために 戻ってきたんだ。
Spóźniliśmy się. Wróciliśmy się, żeby ją ochronić.
まさか悪夢村に 絆原 石がある とは思わ なかったけどな。
Jeszcze 5 minut temu nawet nie wiedzieliśmy, że tu jakaś jest.
絆原石のこと は誰 に も知らせ ずにいた。
Cóż, oczywiście rudę więzi ukryliśmy, że tak trzeba zrobić, od zawsze wiedzieliśmy.
あれはライダー に とって大 事な石。
Gdyż jest bardzo cenna dla wszystkich jeźdźców, obcy nie ujrzy nawet jej fragmentu.
む や みに触れて はならぬから。
大切に守られて いた も のがなぜ 黒の狂気に。
Ale jak to się stało, że spadła na nią czarna zaraza?
よこしまな 心に触れてしまっ たのかもしれん。
Może skaziło ją zbrukane serce, może potwór coś jej zrobił po drzemce.
絆原石 は人 の心に 作用 する。
Ale na odwrót również może się zdarzyć, człowiek i potwór też mogą się zarazić.
その逆も。
それで絆 原石はどこにあるんだ？
Ale dlaczego wciąż rymujesz, kiedy nasz świat się psuje?
村外れにある ルデ山の 洞窟だ。
W każdym razie ruda jest w jaskiniach góry Pondry, głęboko w sali prób.
試練の間の奥にある。覚えているだろう。
Tam właśnie oczyściłaś swój kamień więzi w ramach rytuału więzi.
儀 式の時 に絆石を清めた場所。
てくれるかの。
Ruszaj więc jeźdźczyni do jaskiń czym prędzej, byśmy zagrożeniem nie martwili się więcej.
ああ、俺たちに任せろ。
Wiadoma sprawa, jeszcze większy wielkoludzie. Zostaw to nam.
絆原石を導 くのは絆の力じゃ。
Skażoną rudę oczyszczą więzi twoje, jestem pewny, że owoc przyniosą twe znoje.
頼 んだぞ。
Okej. Mam tu jeszcze jakieś zadanie do podniesienia, nie jedno nawet.
おや
Zwycięży w bitwie? No dobra, zobaczmy.
おや、
Gra jest z Arzurosem.
No dobra, próbujmy. Serio? O, bardzo ładnie. Arzuros, czy ty, znaczy nie Arzuros, tylko... Czy ty mógłbyś tutaj... Może... Wal tą dziką kulą ognia? Wal w nią, zobaczymy, jak to pójdzie. Walka. Pęk. No. Bardzo ładnie. On jest chyba pod siłę. Ale czy teraz mój Rata nie mógłby znowu walnąć dziką kulą ognia w tą typiarę i skończyć ten pasjonujący... Iu, niedobrze. Walnęła sobie mega miksturę. Co za oszustka. Dobra, jak ty masz te... Jedziemy. To teraz wziął szybki atak. Wal go tym. Ta non-stop te mega mikstury. Fajna sprawa. Mam nadzieję, że Rathalos to skończy. No. Sayonara.
おやおや？
Okej, i jeszcze tu mamy jedno zadanie poboczne. Tam dalej też jest jeszcze dwa. Co ty chcesz? Świetnym mieczu dwuręcznym, nazywanym lazurowym wężowym ostrzem. Okej. Czyli po prostu jak będę miał miecz, to trzeba go ubrać i mu pokazać. Co ty chcesz? Nie, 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 ja nie będę teraz odpowiadał na te pytania, bo <laughs> wiem, że nie zgadnę. Kogo tutaj mamy? No, zrealizujmy.
A, przebiegłego raptora. O, mordowałem go za 20 odcinków temu. Jakoś tak. Co ty chcesz? O, Jan Kutku. Zabij podstępnego ptaka. Okej. Wróciliśmy do rodzinnej wioski. Pozbierałem tutaj questy. Myślę, że może na tym sobie po prostu ten odcinek zakończymy. Także, ale mam jeszcze chyba jajo chciałem powiedzieć do otwarcia, do wyklucia. Więc może zobaczmy, co ja tutaj będę w stanie wykluć. No tak, podnosiłem przecież z tego, z Nargacugi w którymś momencie. Gdzie jest karton jaj? Wykluj. Bęk. Pokaż, pokaż, co masz tam. Zielony Nargakuk. Mocno defensywny. Jakie ma... Uuu, ale dramat. Gen krytyczny. No to jest całkiem spoko. I średni unik. Dobra. Jak on się generalnie prezentuje? Ten nasz Nargakuk. No. Dobrze. To, co zacząłem mówić. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka. Gorąco zapraszam do kolejnego. A na razie to tyle, także oby do zobaczenia.